Jakie są obowiązujące przepisy dotyczące stosowania kotłów węglowych, gdzie szukać dofinansowania na wymianę źródła ciepła i jak dopasować odpowiednie rozwiązanie do naszych warunków? To tylko część z pytań, na które znajdziemy odpowiedź w punktach obsługi programu Czyste Powietrze, które są dostępne w każdej gminie i dla każdego mieszkańca.
Te punkty obsługi czystego powietrza zostały zapisane jako obowiązek w programie ochrony powietrza, a wynikały z naszych dotychczasowych doświadczeń, że w tych gminach, gdzie mamy ekodoradców, e, którzy świadczyli właśnie takie wsparcie, mamy ponad dwukrotnie więcej składanych wniosków o dofinansowanie dla mieszkańców.
Z pomocą w odnalezieniu się w nowych przepisach i z odpowiedzią na wiele pytań dotyczących między innymi finansowania w ramach programu Czyste Powietrze przychodzą również ekodoradcy.
Każdy mieszkaniec ma inny problem, inny zestaw pytań i to wszystko zależy od indywidualnej jakbyś wizyty mieszkańca. Choć no wiadomo, że najważniejszym są źródła ciepła, z racji jakby gdzieś możliwych zmian w ustawodawstwie odnośnie fotowoltaiki, to dużo pytań właśnie dotyczy właśnie tego segmentu działań odnawialnych źródeł energii, czyli fotowoltaiki. Do ekodoradców dotrzeć nie, nie, nie trudno, <laughs> jesteśmy <laughs> prawie wszędzie, poczynając od Urzędu Miasta, Rynek dwanaście, wejście do ulicy Krzywej. Jeżeli mieszkaniec ma jakiś problem, może się z nami w każdej chwili skontaktować. W tej chwili może trudniej jest nas spotkać w biurze, gdyż jeździmy na kontrolę i odbieramy kotły, które zostały wymienione w tym sezonie grzewczym.
A starych kotłów, które są zastępowane nowoczesnymi i co ważniejsze ekologicznymi rozwiązaniami w naszym regionie nie brakuje. To realna szansa na to, że już niebawem w Małopolsce będziemy mogli oddychać pełną piersią nie tylko latem, ale również w sezonie grzewczym.